Kill, kill him, kill him.
Raz, dwa, trzy.
O!
Elo.
Na bocie.
O!
Na bocie, na bocie.
Miał buty jakiej szybkości?
Nie.
A Ola miał.
O. <laughs> No na bocie padł, chciałem. Sam strzelałem. Dobra, macie firebombę jakąś, kto nie ma.
Ja nie mam.
Nie mogę
Kto jeszcze nie ma?
Kto chce timinga, halo?
mole dać trochę. Ja, ja chcę time.
Macie, macie. Trojkę jedną macie, halo.
Dobra, dawajcie Mumina, Mumina, Exiva Mumin.
<laughs> Jakie rozdawnictwo.
Janusz Trap, pożycz bochy.
Farnor, ale szybko, szybko, bo on chyba na Darasie idzie, pędzi.
On chyba do blue biegnie.
To, ale to by było pyszne.
Ale
Krzysztof
No ale to...
kombo za full H P chcę zobaczyć.
Klatek pisze do mnie.
Jak Kostra teraz zabiliśmy.
Mam jeszcze Zofia... Zofia La Papel, to jest jakiś M S setny. Właśnie na greena biega.
O, no to po Zofię.
O, to do... dobra, to
No i to, to, to dobra,
Łapiemy tu Greena i
dawaj tego.
to jednak Zofię.
na pizdę go.
To <laughs> jeszcze Mumina chcecie po drodze kurwa wyrwać?
Nie, pierw tego La Papon, setny level.
Jeżeli papą tą, ta.
Tak, i tutaj linia, linia zara, dawajcie, szybko, szybko na green. Jaki on ma nick?
Jak masz antymasów, to na biegaj.
Eee, na kanale napiszę, bo kurwa to jest
Ale to jak będzie
Tak.
chujowo.
wybiegał linia.
Tak!
Tak, tak, szybko, szybko, ja czekam już tu z linią, chodźcie szybko. Tu?
Kurde, szybciej się nie da.
Schody zbloczymy, chodź Janusz.
Tu. No schody, dwa magic walle.
Nie, tu, tu, patrz.
Tu.
Wyżej.
Ja mogę jedną F-bombę przytulić, jak macie za mało, za dużo.
Nie, bo tu nas zobaczy.
Nie, tu nas widać. Tu.
Nie widać nas.
No jak? Janusz, patrz, patrz, Janusz.
Widać.
No i co?
Widać, górną część postaci widać.
Dobra, odejdźcie, odejdźcie.
Dobra jest!
Łap, zaznacz go, dobrze, mamy go.
Kurwa!
Bloczcie prawo, bloczcie prawo, prawo.
Prawo, prawo, prawo bloczcie, prawo biegnijcie i bloczcie!
I wszędzie wole, wole, wole wszędzie. Wole, wole.
To to Najmat.
Zabij, nie słuchaj go, nie słuchaj go. S D, S D, S D.
Nie znam, nie znam człowieka.
S D, S D, S D, dobra, ty jesteś?
Ej, co odpadło?
Najma!
Co?
Ej, kurwa, kto zabrał?
Ja mam hajs, mam hajs.
To ile było?
Dobra, przecież...
pięć C C.
Dobra, to rozrzucaj po jednym,
pięć C C.
Przecież to jest gówno
rozrzucaj.
No.
warte T C C.
Dobra, dobra, daj Januszowi wszystko, daj, daj, masz.
Daj, daj, daj mu, daj mu.
Ej,
Czekaj, ściągniesz.
Kto chce jeszcze?
kurwa.
Kto to
Ja po
Idę do, idę do,
jest?
C C K na manasy tylko, żeby było, dajcie na manasy.
do, do, do banku, mu dam sto ka jeszcze.
Po C C K, dobra, i lecimy.
Już przestań te pieniądze jebać, chodźcie.
Mumin, Mumin, ekipa Mumin.
Pieniądze, kurwa, pieniądze! A wy sobie
Ej, Mumin jest chyba w środku.
Pieniądze daj, a.
strzelić, kurwa, ten, no,
Nie,
Ej, mówi,
firebombę.
Far North, Far North.
ej, Mumin... Blue Jean.
Blanki też chciałem,
Go.
Bludzina, Bludzina, go, go.
zajebiście.
Ej, ta Zofia da P L to który level? Setny był, tak?
Ja chyba level upa dostałem, mi się wydaje.
To możliwe, że ktoś, ktoś, ktoś możliwe, że wpadnie zaraz.
On od Neymara jakiegoś, Neymara.
Ja od Najmana, ja od Najmana.
Ty kurwa debilu, Dasher.
No ale od Najmada, właśnie od Najmada to są
Ty śmieciu.
Jebać Neymara.
Żydy przecież.
<laughs>
Od Najmada właśnie to są Żydy.
Chyba Mumin. Szybko. Jest na, na blue, złapiemy go, capniemy go, nie ma chuja.
Ej, nie wierzę, że mu ze strzałki spadło, nie?
Mumin?
Ej, a bochy, proszę, no jak kurwa, no chciałbym bochy tylko.
No, a ty jakiś biedak.
Proszę, bo...
Prochy, Boże.
Mogę ci sprzedać za trzydzieści k.
High level north.
No, a masz przy sobie?
Nie.
Szkoda.
Jest tu?
Jest, Northwest, idzie tu.
Kurwa.
Jakieś, one, tutaj wole, patrzcie, tu.
Nie, no po prostu on, no bez przesady, przecież go
Od krzaka w prawo.
Macie tego Mumina?
załolujemy, no.
Tak, mamy go, no tu jest.
To jest Knight pięćdziesiąt.
To jest jakiś Niklos, kurwa.
Chujowo.
Chodź Figierka, cofnij kratkę na skosy i tutaj trzy wole, ja na maksa na lewo obok krzaka.
Raz? A no dobra, widzę, że kleimy po prostu.
Cofnij. Cofnij krza kratkę, wy nie widzicie, no.
On ma mana, ten chłopak.
I trzymajcie, ja na maksa na lewo, ty obok, o.
Raz? Kurwa, no.
Teraz. No
No.
To niezłe, to niezłe wole.
Dudyk! To Dudyk, no co?
Możesz wrzucić ryja, łola przed ryja?
Dobra, bez kitu.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie tu.
Już sekunda.
Załoluj go, nie
Dobra, ja go tam woluję.
I na trzy, ja już go widzę.
znajdziecie tam. Woluj. Ej, on wraca do dołu, halo, chodźcie tu, mamy Mumina.
<laughs> Dobra, on ma czternaście speeda!
Chodźcie, chodźcie.
Kurwa, uspokój się.
O, yellowkę jeszcze mam na nim.
Ja nie mogę go fragnąć. Wole, wole, wole.
Zaraz kurwa skończą te wersy.
Ej, bije mi jakiś zadymiarz, czy to od nas?
Ej, kto to jest zadymiarz?
Patrz!
Mistrzu.
To jest mistrz.
Do, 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 do.
Dawaj tego zadymiarza!
Dawajcie szybko mistrza! Ej, gdzie jest reszta teamu?
Dobra, to wracamy się do... Ej.
Chodźcie na tego dżina, wy jesteście jacyś ten?
No ja puściłem tego typa, bo nikt ze mną nie goni go.
Goni, goni.
Ja padłem, nie?
Nie wierzę, że on cię zabił.
No, dostałem za czterysta dziewięćdziesiąt sułę.
Ty, mam twój plecak.
Dobra, ja X-Lock.
Wracaj tu.
Masz?
No ale gdzie jest nasz team, kurwa?
Gdzie jesteście, chłopaki?
On zaraz drugiego
Nie wiem, widziałem, cię
Dobra,
zabije od nas, wejdź tu.
goniliśmy.
ja exiluję trapa.
Wypuszuję go.
czterysta dziewięćdziesiąt sułę dostałem.
Manasuj się.
Ja pierdolę, no gdzie jest team?
Fajnie, że teamu naszego nie ma.
No dobra, przeżyjecie.
No już kurwa, nie sraj.
No bo byśmy chłopa dojebali.
To jest sto dziesiąty level.
Jest Mumin.
No właśnie, zaraz go zabijemy. Tylko on będzie spam, spam łeki
Jaki level cię zabił,
sto
robił.
Dasher?
sto dziesiąty.
dziesiąty level tu wbiegł.
Mumin cię wyjaśnił?
Nie, jakiś sto dziesiąty.
Ej, weź, popraw wolę, popraw, popraw wolę.
Kurwa i gości. Miał być do jednego deda, no ale chuj.
Zadymiarz.
Ej, bo tu jest plecak Dashera, nie? Trapujcie go, trapujcie go.
Jeszcze zadymiarz.
Walcie go! Przecież macie tyle chłopa, że powinniście go zabić.
Tam nie ma wyjścia, nie?
No nie ma wyjścia, nie wypuśćcie go.
Jestem plecak. Dasher, idziesz? Biegnij.
Biegnę, no, jestem na paseczu prawie.
Kurwa, dobry ja mówię się.
Chyba że tu jest wejście na dele.
Bochy jeszcze mi spadły w ogóle.
On ten, tutaj w prawo.
No.
Zajebał bożki?
Gdzie on pobiegł? O kurwa.
Z, wrzuć wola, zdąż, zdąż, zdąż z
Ale wypuściliście go stąd?
No trapa, no trapa.
Jak tam się wchodzi?
Tu tędy, chodź, chodź, chodź.
Wypuściliście go?
Chodźcie, góra, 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 góra. Kurwa, no puszczą.
Tam musi się zawolować.
Ja go tu łapię.
Blokada, blokada, no rzućcie tam M W.
Nie no, kur...
Kurwa, serio?
Bo jak spierdoli, to ja nie wiem. Mam go, mam go! Mamy go!
Nie wypuśćcie go stamtąd.
Kurwa, jak on zacznie łeki bić, to mi całą manę zbije.
Mam wyjść do was?
On nie ma many już.
Gdzie on jest dokładnie?
Ek sobie, ek.
Nie ma many, pada.
Śpisz,
Dobra jest.
Ek.
typie.
Wyjebał się. Bochy ma twoje.
Dobra.
Bochy wziąłem.
To moje, moje bochy.
No to są przejęte już.
Ale ty, Dasher, padłeś solo od niego.
Dawaj te bochy.
O, Energy Ring.
Nie no, ale on mnie na burstułę też prawie wyjebał, widziałeś.
No, za pięćset U E dostałem czterysta dziewięćdziesiąt.
Jakieś manasy tam macie? Rzućcie manasy pod dziką kurwę.
No, no to weź podejdź do lotu.
<laughs> Ej, kolejny biegnie. W nas.
Weź od, odznacz tą pingwerką te bursty.
Ja tu jestem na plecach już.
Ty Dasher, łap ziomka, bo biegnie. osiem sześć.
Dobra, chodźcie, kurwa, jebać tutaj.
A gdzie? No ja jestem, wchodzę hurapem na Gina.
<laughs> Wszyscy tu plądrują.
No to właśnie, właśnie tam,
Dobra, ja go bloczę, bloczę go ciałem, bloczę go ciałem.
On wybiega, wybiega, na schody biegnie. Na schody, schody woluj.
A, nie mam czym, nie mam wola, nic. Dajcie bak, dajcie backpack.
Dobra, chodź, ja mam twój plecak schowałem, chodź.
Dawaj moje bochy tym dudkiem, ja pier... I bow, łuk mi
Bochy ma ktoś inny.
Macie go?
spadł.
Łuk, dobra, widzę w ciele.
Mam zapasowy, mam zapasowy.
Ktoś inny ma bochy.
Gdzie wy jesteście?
Trzymaj łuk.
Chodź, tu jest plecak.
To jest łuk.
Łuk mam.
Tu masz plecak.
Helupiarz? Kto to helupiarz? Kto to helupiarz?
Ej, oni zaraz wpadną, bo to jest... O, tam siedzi z tymi, z wszystkimi tymi,
Tak!
A ta Pingerka Win to jest ten od nas?
kurwa.
Tak.
Nie, nie, zabijamy go.
Bochy, bochy daj moje, what the fuck.
Odejdź tam, odejdź tym, odejdź tam z ciałem, odejdź tym.
Nie, to jest od nas przecież. To jest...
No tak.
Z- Wole, wole,
Lubię.
A kto to jest ten?
Jakie bochy?
wole, wole na niego.
Ej, co to jest?
Bombicie.
Wole na niego.
Ja nie mam otwartych bepeków.
No to kli... Klejcie tam. Biedny hello.
Co to jest za level?
Ja go tylko z...
Idealne jest na trzy, czekaj.
Z G B-ków.
To ja mu, nie, nie mam otwartych woli, nic. Ja pierdolę, co on robi?
Porobi was zaraz, kurwa, jeden helupiarz, nie?
Ej, dobra, tak... Nie no.
Nie mam otwartych woli.
Ja pierdolę, ale to musicie przed niego to rzucić.
No. Licz go!
Dobra, licz go, licz go.
Raz, dwa, trzy.
A?
Kurwa, ja mam fraga kolej.
Jest backpack. Jest backpack, coś tu jest ciekawego?
Ej, a wiecie, że dostałem prawie cały level za tego?
Ale inaczej to może.
Trzy ichy, kurwa.
Ja też.
sto dziesięć.
Dobra, ja muszę bepeki otworzyć.
Od ilu fragów jest R S? Halo?
Cztery chyba.
Od czterech.
Aha, no to dobrze. To zero, zero pięć Neymar, tak?
Dobra, eksywujcie tego Neymara, Neymara. Tak.
Neymar?
Od online? To mistrza.
O.
Exiva, mistrz. On jest offline, ten mistrz?
Tak, pomylił się. A ten, a tego co zabiliśmy teraz na, na zielonym?
Ja pierdolę, party offline, naucz się. Bochy właśnie, Dudyk.
User entered your channel.
Okej, nikt nie capnie, nie.
User in your channel timed out.
Kogo na zielonym zabiliśmy?
Dobra, idziemy na tombę jakąś?
Tak, penisulka, Penny, Penny, dominacja musi
Peninsula?
Tak, tak, mieliśmy iść na Penny.
być cool.
A on się <laughs> wylogował, bo padł dwa razy, kurwa, ten mistrz.
Kto?
Jak dwa razy?
Ten mistrz. Raz się wyjebał od jakiegoś Werusa, a zaraz pół godziny później od was.
No to mistrzu jest.
Ale to mistrz jest spoko, czemuśmy go zabili? Czemu on nas bił?
No bo on, on jest kurwa z tymi, czaisz, z i tak dalej. Z tymi Polaczkami całymi.
Zali mu?
Ale z Nurizą I T P czy nie?
Za...
Z
Norizą.
Co?
Neptunami?
<laughs> Z Norizą jest.
No z mistrz, z tym, yy... jak on ma?
Z
Z
Ha.
Mietkami czy nie?
Mietkiem, z Mietkiem, z Mietkiem. A ty też jesteś z tymi Mietkami, czy nie?
No oni harów nie mają. Ja na razie z nikim nie jestem.
Wolny strzelec, że tak powiem.
Ja, na, ja
Dobra, cicho, cicho,
To jest wolny
dojdę tam, gdzie będzie łatwiej.
cicho.
strzelec?
Cicho, cicho, siedem jeden Knight idzie do was.
Czeka, czeka, czeka,
Exiva Van Lingen.
Nikt, nikt, daj, daj, nikt.
czeka, kto będzie wygrywał.
Jak nick?
Van Lingen, Exiva Van Lingen. siedem jeden Eka wraca z, od zielonego Gina.
Exiva Van...
Dobra.
Van Dijk.
Van Lee.
Ale po co takie targety zabijacie? Był dziewięćdziesiąty M S na trzecich dragach.
Nord, Nord, Nord jest Van Ligen.
No już zabiliśmy wysoki
Ale wraca z
My już sto
poziom, to jest start.
zielonego Gina.
dziesiątego nawet zabiliśmy chłopie.
No dobra, daj jego nick.
Jest na smokach. Van Ligen.
Van Ligen i Tilda.
Dobra, no.
No ale to co, będziemy bić jakiegoś typa na smokach? Kurwa, to szkoda fraga przecież.
siedemdziesiąty level, to opłaca się zajebać.
Ale czterdziesty level.
Jest, zielony.
Bojowy Marian jeszcze tu jest.
siedemdziesiąty eka.
O, tego Bailando to bijemy.
Wall, wall, wall. Mamy go, tylko zejdzie hurdownem, tak? A ja nie mam hurdowna.
No.
Exani, hur...
Chodź,
Wola mu!
Dobrze, dobrze, dobrze.
Candigus, kurwa,
Mamy go.
Dobrze, jest w pulu.
Puszowałem go. Dobra, git.
Pulu. Nie!
Dobra, liczymy go tutaj.
Raz, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy.
Trzymaj, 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 trzymaj. Dobrze. Nie kradnijcie, nie kradnijcie. Cecek, mam C C K i cztery K. Tam jeszcze jest? Jakieś ringi, o, poty.
Ej, po co
Weź ruszę.
Manasy.
Dwa Fire Swordy.
Pokażcie coś tam, kurwa, też bym popatrzył.
Dobra.
<laughs>
Dobra, widzę, że nie ma opcji.
Dwa Fire Swordy.
Dobra, ja biorę uchy, resztę mogę oddać.
To ichy jakieś są.
To nie ma manasów.
Dobra, go, go, Peninsula, ta?
Manasy to
Weź da, dam pota weź.
Ja nie mam.
No
Ja nie mam manasów.
Ej, ja
Rzucaj komuś, kto nie ma.
Ale kto to jest ja?
Nie, mam jednak.
Ej, ja kolekcjonuję grzyby z trupów, już mam dwieście coś.
To jest Nala.
Ja mam dwa Fire Swordy, ktoś chce?
To nie ma manasów, to rzucam tu.
Nala!
Jak ja podniosłem tego Fire Sworda i go wyjebałem znowu do ciebie, <laughs> nie chcę tego.
Dobra, dzięki.
Proszę, weźcie, przyjaciele.
O, jeszcze jednego wezmę.
Weźcie, weźcie,
Dziękuję bardzo.
Weź sobie Rafa.
Weźcie Fire Swordy. Fire Swordy.
Żebyś wiedział, że wezmę.
Nie no, weź no.
Będę walczył.
Dobra, dawajcie, dawajcie Peninsula, Peninsula.
Ja biedny jestem. O, jeszcze jeden.
Go penny, go penny.
Kurde.
Ja, ej, ja, ja idę na tym.
Bogactwo. Nie mam już kapa.
Ja idę na
Ej, tu było dużo uchów, nie? Mogę uchy rozdać jeszcze.
Ja mam, ja mam uchy.
Ja, widziałem
Rzucam plecaki uchów, kto nie ma.
Weź dam tego pota.
Kapa, trzymaj to.
Ale od- Janusz, nagrywasz odcinek czy nie? Halo?
No
Janusz.
Będziesz na odcinku?
nagrywam, nie?
Ale serio, tak
Mam nadzieję, że bez głosu.
Nie no, kurwa, wezmę te uchy.
Ma, mam
Jak nie
Pierdolone.
Jestem na YouTubie?
nagrywasz, jak nie nagrywasz, to idę na... Do, do, Przestań mnie
Pierdolone gwiazdy Hollywood.
Pozdrowić mamę.
Halo, bo ja chcę się kiedyś wybić, kurwa, no no.
Pozdrówcie widzów.
Ja bym chciał pozdrowić widzów.
Ej, dobra, jeszcze jest jeden target. Exiva.
Dobra, ja biegnę pierwszy, no nie poznaki z White Schoolem.
To kurwa, dziwko szersjana jak sygnąłeś?
<laughs>
<laughs> Nie. To ja mam taki targecik. Ej, y, anty-T, skarabcoiny. A w sumie nie, tam z dwie osoby niech po niego wlecą. My, my, my tu robimy trapówę na wyjście.
Nie no, wlecimy w niego tak o.
Nie no, kurwa i nam ucieknie jeszcze, weź.
Nie, co ty, mamy taką bandę.
Ja już idę na tą peninsulę.
Setny level, M S.
Taką bandą to nam nic nikt nie ucieknie.
To znowu ciebie zajebie i kurwa pobiegnie dalej i wyje, wy, wy, ten wyjdzie.
Nie, a co wyście robili tak w ogóle, nie? Bo myśmy byli...
Dobra, nie odwracaj kota ogonem, mnie nie mógł
A ci ta reszta, myśmy w trójkę byli?
Nieważne.
A reszta bandy co robiła?
zabić.
Tak z ciekawości pytam.
Chłop sto dziesięć M S na tobie siada, ty dalej nie w niego S D kujesz, no.
Targeta mieliśmy siedemdziesiątego M S-a.
Jak? Jeszcze raz.
siedemdziesiątego M S-a biliśmy.
On mnie zabił na bursta coś i dostałem U E.
Nie, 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 miałeś yellow H P normalnie, człowieku, po S D ku.
Da.
No tak!
Ja dostałem...
Spytaj się trapa!
Ole pijok. Ale skarabcoiny, skarabcoiny. Halo, macie?
No.
Nie.
Ja mam dwa.
Dobra, no to rzucisz mi. A jeszcze jedna osoba była, się zgubiła. Jeden, jeden git taki czarny.
Ta, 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 zaraz będę. Ja poszedłem, kurwa, depozyt out zrobić, bo ja sprzedałem lota jeszcze, kurwa, wtedy co ten.
Ta.
Dobra.
Lota normalnie do tego. Ej, ale ja jeszcze chcę.
No kurwa, akcja na Grindzinie to się sprzedam, no.
Ja też jeszcze chcę. Macie skarabcoina jeszcze?
Nie
jednego.
Proszę, proszę, no. Po ile kupiłeś bursty tak by the way?
Dałem czterysta burstów, dziesięć k chłopowi.
Patrz, otworzyłem skaraba, skarabcoin. Assassinito.
No dobra, to tam jest, tak?
Nie wiem co.
Czekajcie na mnie, czekajcie na mnie, bo ja skarabcoina potrzebuję. Ej, no gdzie wy z tymi skarabami?
No
Weszliście do środka?
No ja już jestem.
No ja kopię coina, kurwa, nadal.
Ale ktoś miał mi dać skaraba, halo Damian.
No ja nie mam, ja mam jednego.
No ja mam dwa, zaraz ci dam.
Dobra.
Dobra, to rzuć, ja tu. Rzuć go, rzuć go na ten. Dobra.
O, jest ktoś.
Nie.
Czekaj, czekaj Janusz, czekaj na ekipę, na bandę.
Lady Dead.
Jakiś mały level.
No co?
To zostajmy tutaj.
Ale ona będzie miała G F B ki może.
A, tak można go jebnąć.
Dobra, tutaj jest nieskończona ilość fragów.
Jak coś, ja nie mogę latarki wyłączyć.
Ja mam Wislusa też.
Mi szkoda fraga na takie.
Ale tu mamy takie pięćdziesiąt levele jeszcze.
Janusz, a ty R S
No dobra, to w sumie oni dostaną jeszcze nawet...
O, drugi jest.
Pa,
pięć cztery. Mamy ich już w tym, w trapa biegną.
A to chyba jest nawet taki level, nie wiem,
Pa, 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 pa.
Gdzie trapa?
Co myślicie?
Gdzie wy kurwa jesteście?
I love it.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Tutaj dwóch mamy, mamy dwóch.
No Tutaj, bo chodźcie.
Mamy dwóch.
Bijecie. <laughs> Wpuszczamy naszych kurwa tych, nasze hieny.
Psy wojny.
Gdzie wy jesteście na East?
Jak oni od D S-ów padną, nie bijcie ich.
Słuchaj D S-a.
Pa od D S-a padnie.
Utanawit wszyscy.
Utanawit. Zabijmy D S-ami ich.
I ten. E, ściągajcie im
Utanawit, Utanawit, D S-ami padną, pa.
Ściągajcie im Utanę.
Blokuję go.
To idziemy w Lola grać?
Nie, mogę zagrać.
Dudy grasz?
Nie, bo pakuję.
Ej, on musi trapa dostać od tych D S-ów, pa.
Ja chcę wyjść.
User left your channel.
Puszniesz go?
Pusznijcie, tak.
User joined your channel.
O ja pierwsze, co za zwierzęta.
Jakie chłopy, chłopy bez rąk, nie?
Jak on kurwa student ten armor miał, nie?
Zabieraj tego.
A tu są jakieś life fluidy z tego chłopa, nie?
Jak kurwa life fluidy poleciały stupka.
Ty, oni kogoś chyba zabili. Albo nie, nie zabili. To jest...
Jakieś roły, co to był Palek? Więcej to rołów miał.
A
G F B są.
Tak, ja... Oj, manasy.
Sześć backpacków G F B jak chcecie.
To chyba life fluidy czy manasy?
Tu jeszcze jest G F B kup, chuj, ja mam osiem B P G F B teraz.